Dzień dobry, moi kochani. Cześć, witajcie wszyscy bardzo, bardzo serdecznie ponownie Dark Messiah. Najfajniejsze przed nami teraz, nie? Czy ja mam wszystko, co powinienem mieć? Tak, mam poustawiane wszystkie artefakty. Zapisana rozgrywka, mana. Dobra, kliknijmy sobie parę turek many jeszcze. Dla pewności jest wyzwanie, jest mnóstwo. Nie będzie to proste, słuchajcie. Wiem, że gramy na poziomie normalnym, ale mimo wszystko nie będzie to proste. Ja nie chcę też zmarnować sobie, wiecie, 3/4 armii nagle teraz właśnie na to, żeby go... No właśnie, no. 175 many, dobra, powiedzmy, że to już jest coś, co mnie mniej więcej urządza. Spróbujmy, najwyżej sobie wczytamy, jeszcze poklikamy, jak będzie brakowało tej many, nie? No ale mam nadzieję, że mi starczy. Teraz ta kwestia dobrego ustawienia się. Dobra, zostaniesz tam. W ten sposób wyjdziemy na ciebie. I teraz tak, no mamy strzelca drugiego i to jest bardzo dobre. Jakie mamy moralki? Bardzo, bardzo ładne mamy morale, więc to też jest fajnie. On nie ma nic strzelającego, okej, to jest też miłe. No ale musimy mu zacząć coś zbijać, nie? Ja bym od niego zaczął, bo on nam tutaj robił siekę ostatnio, niemiłosierną, niemiłosierną. On ma te wszystkie roztrzaskania chyba, nie? Dokładnie tak. A czy ja mam coś? Ja mam grupowe przyspieszenie, słuchajcie. Zacznę od grupowego przyspieszenia w takim razie. Super, my jesteśmy teraz nieco szybsi niż on, nie? Zwejtujmy. I co on będzie robił? On się będzie ładował szałem też, nie? I to jest bardzo ważne, żeby teraz ten jego szał gdzieś tutaj... Oj, cudowny strzał. Walimy, na pewno walimy w ten sposób. Żeby ten jego szał tutaj zacząć zbijać, nie? Czy on może rzucać? Tak, on może rzucać. Okej, ale to nie zrobił dużo. Absolutnie nie zrobił dużo. Zwejtuj jeszcze. Niech on tutaj zrobi swoją kolejkę wszystkim, czym ma tak naprawdę. Ciebie ściągamy. Totalnie, musimy ciebie ściągać. Cudownie. 17 na prostej, pięknie. 1, 2, dobra, ale ty mi nie grozisz na razie, nie? Zawsze mogę ci jeszcze to zbić, więc to jest git. Ty gdzieś dojdziesz? Dojdziesz mi tam, dobra. Okej, dobra, ściągnij mu ich. A i w sumie, bez sensu, bez sensu, bez sensu, bez sensu. Albo dobra, wiedź tak. Sarecie. Zastopuj gnoja. Super. Ładuj tu. Dostał szał niestety, sukinsyna. Ja mu chyba wszedłem teraz w linię strzału. No ale okej, niech tak będzie. Dajmy mu wybór. Możesz walnąć też chłopa, kolego.
19, no absolutnie nie. Ładuj tutaj w Pałkaja. Dobra, wydaje mi się, że bitwa jest... O, jeszcze ze szczęściem cudownie. Wydaje mi się, że bitwa jest zrobiona. Dwójkę bez straty żadnej walimy. No i dawaj teraz skupienie full na tobie jest, kolego, podżegaczu. Okej, drugi paladyn pada. No ale mam nadzieję, że to jest wystarczające. Bang, dobrze. O. Okej, udało się. Z małymi naprawdę stratami. Zimna śmierć? Tak, to bierzemy, bo stwierdziliśmy, że to będzie bardzo ciekawe. I szczerze mówiąc, to też sobie wezmę, bo trochę walczymy, nie? Dobra, no, mamy moc cienistego czerepu. Dawaj to. Będzie cutscenka? Dokładnie.
1000 lat upłynęło, Sarecie, odkąd siódmy smok wygnał nasz ród z powierzchni Ashan. Przez 10 stuleci wyczekiwaliśmy chwili zemsty. Czekaliśmy na ciebie. To twoje nadejście głosił czarownik Sar-Shazar, Mesjaszu ciemności z prastarej przepowiedni. Jesteś mym synem i dziedzicem, zwiastunem ognia i krwi. A teraz weź czaszkę mego pradawnego wroga i strzaskaj kraty, które mnie więżą. Nakazuję ci to, mój synu.
Cienisty czerep nie jest dla takich jak ty, demoni pomiocie. Nie po to siódmy smok poświęcił swój żywot, aby jakiś bękart z piekieł niweczył jego dzieło. Dobiega końca przepowiednia o Mesjaszu ciemności.
Zbudź się, mój ukochany, mój książę, mój Mesjaszu i powstań!
Co się stało?
Arantir cię zabił. Użyłam mocy czerepu, by cię wskrzesić.
Czuję się inaczej.
Nic dziwnego. Zespoliliśmy się jeszcze bardziej i część mych mocy jest do twej dyspozycji.
Gdzie Arantir?
Odszedł z czerepem. Musimy się śpieszyć, aby go powstrzymać.
Powstrzymać? Ja zamierzam go zabić.
Serio, kurwa, poziom trzeci. Ale statystyki przynajmniej nam zostały. Czekajcie chwilę. Bo to jest ważne. Ważne dla mnie. Być może dla fabuły. Jeszcze raz. Czy to jest na pewno recykling modeli? Czy to na pewno nie jest Agrael? Czy na pewno Agrael nie jest Saretem? Czy na pewno Raelag nie jest Agraelem, a Agrael nie jest Saretem? Czyli Saret nie jest też Raelagiem, a Raelag nie jest też Saretem? Kurwa, łączy mi się to z prostego powodu. No ta Biara, ta Ksana wygląda złudząco podobnie do Biary, no bo to jest model Biary. Teraz tutaj dostajemy model Agraela, Jeszcze zobaczmy, jaką on ma umiejkę. Nie pamiętam umiejki, jaką miał.
Poziom trzeci, ale patrzcie, jakie on ma tutaj od razu te cośki. Okej, ciekawe. Ale ładnie, jeju, jak to ładnie wygląda w ogóle, nie? Ślicznie to wygląda. No i to jest ewidentnie Agrael, nie? Ale kurde, nie wiem. Nie wiem, jakby łączy mi się to. Bo zresztą Arantir nawet ścigał samego Agraela, jeśli mnie pamięć nie myli, nie? Czy mnie pamięć myli? Może mnie pamięć mylić. A wydaje mi się, że tam było coś na temat właśnie walki Raelaga z... Przepraszam, Agraela z Arantirem, ale może mnie już pamięć troszeczkę zawodzić. Ale kurczę, wydaje mi się, że to nie jest przypadek. Pisaliście mi, że to jest recykling modeli i tak dalej, ale nie chcę się w to wierzyć. Albo przynajmniej nie chcę w to wierzyć. Okej, teraz będziemy nadrabiać, widzę ten... A weźmy sobie talent magiczny może, co? A weźmy sobie ten albo weźmy sobie logistykę, bo zostaje nam chyba ostatni ten, nie? Ostatni... Tego mistrza lodu to ja bym chciał mieć, nie? Zimną stal, tak, też bym chciał do niej wrócić, bo jest fajna. Lepszą bramkę na pewno. Lepszy atak na pewno. Dobra. Weźmy to. Lepszą zniszczenia na pewno, ekspercką zniszczenia na pewno chcę mieć, zimną śmierć również chcę mieć, lepsze szczęście również chcę mieć, łucznictwo może nie aż tak bardzo, lepsze oświecenie daj mi, eksperckie oświecenie daj mi, ekspercki atak daj mi. Okej, to jest ciekawe, nie? Weźmy sobie mistrza błyskawic dodatkowo. Znamie potępionych też się przyda, rozdzierające uderzenie też się przyda. Dobra, na razie weźmy to. Okej, no to chyba muszę z wami tutaj zawalczyć, nie? Poziom wysoki. Więc łatwo nie będzie. No ale sądzę, że to będzie coś fabularnego, nie? Ile mamy many? 44 na 330. O, halo, co to? Rozjebało słuchawki, przepraszam. Zabij Arantira. Aha, to już jest tak wprost powiedziane, dobra. Saret musi przeżyć, okej. Czary mam, rozumiem, te, które były. Dokładnie, dobra. Ja mam grupę przyspieszenie dalej? Nie, mam zwykłe przyspieszenie, okej, niech będzie. Smutek piącha gniewu, okej. No to co, zapiszmy rozgrywkę i wbijamy się w takim razie. Straciłem też artefakty wszystkie, nie? Szkoda bardzo, no ale... Aha, i zamek straciłem w ogóle. To pokaż mi to i do kogo teraz należy ten zamek? On jest zniszczony! Aha, czyli mi teraz ten zamek po prostu zniszczyli. No dobra, niech tak będzie. Mamy jednego sukuba. Okej, kontra jednego cyklopa. No dobra, no to rozumiem, że go Saret tutaj z łapy zabija, więc luz. A czemu poziom wysoki? No w sumie dobra, bo jak jest jeden sukub, no to i poziom może być wysoki, nie? Dobra, chodźmy tutaj, bo zapewne dostajemy teraz armii trochę, nie? Dokładnie tak. Dostaliśmy trochę armii, fajnie.
Weźmy sobie ten pochód śmierci. Okej, i dropnęliśmy się z powrotem tutaj. A, i teraz będę mógł, słuchajcie, podejść pewnie tutaj po resztę armii. Dobra, wszystko już jest jasne i klarowne dla mnie. Chodźmy w takim razie zobaczyć, czy się tam kryją jeszcze jakieś artefakty dla nas. Ja się obawiam, że Arantir teraz w nas będzie chciał robić wcisk, słuchajcie, bo to na pewno nie będzie wyzwanie. Tam jest jakiś klucznik jeszcze, no dobra. To jakiś ten, tydzień pieroga mamy, spoko, niech tak będzie. Ja się troszeczkę obawiam, że Arantir teraz będzie chciał w nas wcisk robić. O kurwa, no robi. A nie, to jest Deidererere. Dobra, jest na wysokim poziomie, czyli no też grubo. No ale mam nadzieję, że sobie poradzimy. No dobra, daj mi cokolwiek, nie? Daj mi to, niech będzie. Moralo 1, a jakie mam moralki na ten moment? 1, no to też bym chyba nie chciał z tym za bardzo szaleć. Dobra, srał to pies. Dawaj tutaj, ale się boję, że ona do mnie zdąży dopłynąć, zanim ja ten. Jest na wysokim, no teoretycznie można podjąć próbę. Teoretycznie można podjąć próbę taką i ją tutaj naklepać, nie? No ale... A to jest tylko teoria, a praktyka nie musi być wcale tożsama z tym, że nie? Na szczęście powinienem pływać trochę szybciej, bo mam tę latarnię morską, nie? Czy tu już Arantir wypływa? No nie pierdzielcie, że już mi takie tutaj wciski robić. Dobra, to jest Wladimir, tylko dobra. Czyli teraz głównie po prostu odblokował mu się możliwość płynięcia do mnie, więc teraz będzie im płynął tutaj i zabierał wszystkie kopalnie. Postaram się gnoja wyrolować, jakoś dookoła popłynąć, tak żeby mnie nie złapał, nie? No płyń, płyń, płyń. O, jak bliziutko. O, jak bliziuteńko on jest. Wysoki. O, jak bliziuteńko to jest, zapiszę rozgrywkę. Ale wygląda to naprawdę, naprawdę tak, no, jakby miało tu być ciężary jakieś. Zobaczymy. Chociaż co ona ma w tej armii, co? Ty gnoju. O, halo, przepraszam was bardzo za Messengera. Co tutaj mam? Mnóstwo wampierza, resztę to tam jebać, nie? Kuźwa, jeszcze teraz telefon dostałem. Dobra, wiecie co, dajcie mi sekundkę, bo ja muszę go odebrać pilnie. A tylko sobie Cudowny youtuber, nie? Najlepszy na świecie. Dzień dobry, witajcie. Musiałem po prostu odebrać bardzo, bardzo ważny telefon. Jak wiecie, ostatnio mnie jest troszeczkę tego wszystkiego dookoła. A nie chciałem zwlekać. Dobra, jesteśmy, dzień dobry. Szczerze, ja bym spróbował może z nim zawalczyć. Szmaciarz na niskim jest. Dobra, pójdźmy już tam. Troszeczkę się mniej boję, bo nie ma wcale aż tam dużo tego wszystkiego. Tylko żeby on mi tutaj tego nie przejął, nie? Chyba nie może. Dobra, płyń, najwyżej sobie powalczymy, no. AI 3. A kim ty jesteś, śmieciu? Nikim, dobra, dropuję się. Idziemy tutaj, bo zapewne teraz dostaniemy wojsko stąd, słuchajcie, co jest bardzo, bardzo ważne dla mnie. Walczymy. Dobra, walczmy. Im szybciej cię pokonam, kolego, koleżanko, fajnie, walczymy. Im szybciej cię pokonam, tym lepiej będzie dla mnie, nie? Skupki sobie tutaj rozrzucimy. Was na pewno wszystkich cofniemy delikatnie. Dobra, w ten sposób możemy stanąć. Tak, on niczym do nas na pewno teraz nie przyleci, więc na pewno ja robię na dzień dobry tak. Okej, jeszcze mu manę kradniemy cudownie. No prawie, że już many nie masz, więc fajnie. Dawaj ciebie tutaj od razu. Jakbyśmy złapali jeszcze jakąś super szybką bramę, to byłoby cudownie. Wręcz. No ale. Smutek, nie? No mamy bardzo mocny ten lodowy promień. O właśnie, zamraża przeciwnika. I to też zamraża przeciwnika. Okej, czyli ja mogę mu pierdolnąć od razu w ten sposób, tak? Zamrażam dwóch? Cudownie. Bardzo, bardzo miło. Bardzo, bardzo fajnie. No ładuj w niego, spoko, niech tak będzie. Ładnie, ładuj tutaj w niego. 13, okej, dodatkowe obrażenie od lodu, to jest bardzo fajne. Auć, no ale okej. Próbuj. 16, cudownie, tylko żeby on mi teraz tu nie wleciał. Kurwa, wleci. Ehehehehe. Waituj. Ajajajajaj, ale dużo, ale to jest bolesne dla mnie. Nie eksploduj! Jeszcze raz. Wczytajmy to, zawalczmy to porządnie, nie? Bo tak to nie ma sensu. Absolutnie, absolutely. A on tam wszedł na statek? Nie. No to zacumujmy mu przy mordzie, a co nam szkodzi, nie? Najwyżej zawalczymy dwie walki sobie, przynajmniej tego się pozbędziemy Wladimira, bo on będzie nam śmierdział, to jest pewne. No, wsiadł tutaj na statek. Okej, spoko. Zróbmy w takim razie w ten sposób, nie? Zawalczmy z tobą najpierw. Co kurwa? Nie róbmy sobie jaj, ludziska. Stawmy samego ciebie. Nawet ciebie schowajmy.
Co? Ale on łupie tą piąchą. Ja potrzebuję czegoś szybkiego. Co będzie miało większą gotowość bojową? Cerber chyba, nie? Czy ten piekielny ogar? On chyba będzie miał większą gotowość bojową od reszty. Mam taką nadzieję przynajmniej. No bo on ma największą inicjatywę, więc zgaduję, że również i największą gotowość bojową, tak? Inicjatywa 13, 8, 10, 5, 13. Też masz 13 chowańców, tak? Dobra. Aha, tylko że my w niego nie wlecimy. Czemu on ma i tak wyższą niż my? On ma 22 poziom w ogóle, bardzo ładnie. Dobra, no to najwyżej tam Wladimir popływa trochę, bo ja nie chcę armii teraz tracić, słuchajcie, jak ja mam walczyć z tym Gałganem zaraz. Chyba, że ja nie wiem, jeszcze to bym złapał. Coś mi to zmieni? Chyba nie. Dobra, chodźmy tutaj najpierw. Żyjące tu demony to weterani wojen zaćmienia, którzy utrzymują się w Asham przy życiu, wysysając energię z przedmiotów magicznych. Podążają jednak tylko za samym legendarnym Mesjaszem Ciemności, który, by dowieść swej tożsamości, musi przynieść im hełm chaosu. Kurwa, hełm chaosu teraz muszę im przynosić, no. Gdzie on się dropnął? Tam na tej głównej? Ja pierdolę. No dobra. Dropuj się tej Deidere. Pobijemy się trochę. No, ty idziesz mi kopalnie wszystkie zbierać. Dobra, niech będzie. Daj mi to jeszcze. Wysoki, zapiszmy sobie rozgrywkę. No i próbujmy. Okej, powtórzymy. I teraz tak, ciebie bym chciał tutaj mieć. Ciebie bym chciał tutaj, ciebie bym chciał tutaj. Ty jesteś ten bez skoku. Ja ciebie zamienię na pewno, rogaty nadzorco, na tego kolegę ze skokiem. Bo będzie nam to po prostu dużo, dużo lepiej grało tutaj, nie? Gra i trąbi zespół kombi. Dawaj ciebie tutaj. Dawaj ciebie tutaj. Dobra. Wlatujesz w nas, okej. I to jest dobre nawet. Dawaj. Jesteś też teraz inaczej ustawiony. To też całkiem jest okej, mi się wydaje. Ładuj w ten sposób. Cudownie. I patrzcie, ile mu jednostek zamroziliśmy, nie? Dobra, niech tak będzie. A, on nie jest jednak zamrożony, okej. Czyli to już inaczej troszeczkę ta gotowość bojowa musi jakoś działać. No ale dobra, niech tak będzie, nie? Zbijajmy was w ten sposób, na pewno. Dobra. I od ciebie się trzeba będzie teraz jakoś poodsuwać tutaj. No ale okej, zaraz to zrobimy. Ładuj w ciebie. Pudełko, okej, niech będzie, niech będzie.
Wbijaj. Cudownie. Jest tam teraz zablokowany wjazd, więc wbijasz ty tutaj, kończysz wampira. Fantastycznie. A teraz tak, to może co to daje? Aha. Spoko, postaw bramkę. Ładujemy w ciebie. Trójka, no mieliśmy szansę na piątkę nawet, no ale okej, niech tak będzie. Jak to teraz wygląda? Szkoda, że tak daleko. Oj, oj, oj. Ale dobra, jestem w stanie tutaj. Dobra, stań tutaj. Cudownie. Nie wjedziesz we mnie. No próbuj. Dobra, przynajmniej mu łańcuch przeszedł po ryju, nie? Kurwa, jak ona łupie, którą ma level 26. Skąd on se tak nabomblował tych kurwa wszystkich gości tutaj, nie? 29 i 3, dobra, fajnie. Trochę padło ich. Teraz tak, ponownie krąg zimy. No to sieknijmy ponownie kręgiem zimy, chociaż ty jak wlecisz, to też zrobisz niezłe... Czekajcie, bo tak, on teraz nic mi nie zrobi, nie? No, schowaj ten czar jeban, dziękuję. On mi nic nie zrobi, to jest luzik. Teraz może się warto skupić na was, co? Dobra, sieknijmy w ciebie. Bo on na ten moment jest mi niegroźny, nie? On mi nic nie robi na ten moment. No próbuj, bo i tak chyba nie będzie kontrataku. Cudownie, zbity duch. Okej, spoko, dostałem po impach, ale to tak jak mówię, nie boli. Jakoś bardzo, nie? Teraz tak, ty jesteś brama, więc ty możesz się wbijać w niego. Trójka, pięknie. No i o to się martwiłem, ale okej, czort jeszcze jest. On też ma te kości, te pioruny siorczyste, ogniste? Chyba ma, na to wychodzi, nie? 26, spoko, dawaj tego, zbijaj dalej. Trójka pada, fajnie. Tylko proszę nie w czarta. No i tak już straciłem, kurwa, cały wszystkich strzelców, jakich miałem, nie? Zajebiście. Dawaj, leć tutaj w takim razie. Tu się pojawia ten, spoko, ładuj. Spoko, ładuj. Spoko. Czy ty się tam wbijesz w niego? Nie wbijesz się, to mu zbij balistę. Super. Dawaj błyskawicą gnojaś za 17, okej, niech będzie. 9 go zostaje, a ja już nie mam many tutaj na nim. Ja pierdolę. Kurwa mać, ale on łupie. Za dużo, za dużo, za dużo strat. Jak ja miał ich ulepszonych, może jeszcze trochę lepiej było, ale...
Dużo, bardzo dużo, no. Dobra, wsiadamy na statek, płyniemy w takim razie po ten hełm chaosu, bo bez niego tutaj się tu zesram. Ja muszę mieć koniecznie tych jednostek dużo, nie? Bo widzicie, że on, kurde, i on ma naprawdę wykokszonych tych bohaterów. To też jest dla mnie gdzieś tam martwiące, nie? Bo naprawdę, naprawdę ma całkiem, całkiem ich niezłych. Potem trzeba będzie popłynąć tutaj, żeby ich ulepszyć jeszcze. Spoko, co tam płynie, tylko mi nie wylatuj kolejnymi bohaterami, chłopie. Weź sobie tych chłopów i się tam schowaj gdzieś na dół. Ja sobie, no ale to zajmie nam troszeczkę, teraz będziemy mieli trochę pływania przez to. Jakbym mu tak wezwał, a nie, bo tam i tak można zbudować sobie łódkę, dobra. <gasps> Dawaj to, dawaj mi to. Dawaj mi to, a to zmniejsza inicjatywę, więc tego nie chcę mieć totalnie. Dobra, coś tutaj złapaliśmy teraz artefaktów przynajmniej. A, to niepotrzebnie to wziąłem. Dobra, nieważne. O. Fajny motyw muzyczny się uruchomił. Jakie mamy teraz staty? 47 ataku mamy? Ja pierdolę. Ale będziemy łupać. Zresztą no już łupiemy, nie? Ale wow. 47 ataku, 23 obrony, 29 obrony. Wow. Wow, wow, wow. Wow. Fajne, właśnie to lubię w takich scenariuszach fabularnych, czy też w ogóle w fabułkach jakichś, że mamy szansę aż tak wykoksować bohatera, nie? Żeby on miał takie statystyki. No przecież to jest niesamowite. 25 wiedzy, 13 siły czarów, nad tym by można było popracować, ale to na spokojnie i tak, nie? Na spokojnie. W tym momencie on jest samograjem. To ja mogę kurwa wziąć ten talent magiczny jebany. To bym teraz miał naprawdę samograja. 8 cyklopersów mamy, spoko. Na luzaczku, jakby się o to nie martwię. No okej, trochę ich to jest, ale to zaraz coś tutaj podziałamy, nie? Zaraz tutaj jakąś barierę miecza postawimy, czy nie wiem, cokolwiek. Nie? 252. Tak, zbijamy czwórkę. To zbijmy sobie tutaj czwórkę. Spoko. Fajnie, elegancko. Się tam poblokujecie zaraz głupki. Także będzie git. Zapraszam, no spoko. Wejcik. Sieknij tę kulką. Dobra, elegancko. Wejcik. Dobra. Wejcik. 1, 2, trochę się cykam. Więc ładuj tam najpierw. Jeszcze jedną kulkę będziemy mieć? Nie, już nie mamy. Dobra, waituj. Teraz tu jest ta dwójka, ale teraz mogę was kręgiem zimy spokojnie docisnąć. Dokładnie tak. Fajnie, więc bez straty mamy to zrobione. Na szczęście, znaczy szkoda, że komputer w autowalce nie potrafi używać takich rzeczy jak czary i magia. Chociaż w sumie ja mogę mu włączyć czary, no ale wtedy to on pali kurwa takiej ilości many. Dobra, już nie narzekam. Wziął sobie mnóstwo chłopa, okej. Tak jak przypuszczałem. Tydzień medytacji, co to nam daje? Zresztą nam nic nie daje. Podwójne tempo regeneracji many, ej, to bardzo fajne akurat. Dawaj tutaj. Boostujmy się, musimy się cały czas boostować, słuchajcie, kurde, bo widzę, że to nie jest aż taki prosty scenariusz. Jest ciekawy, na pewno jest bardzo ciekawy i to mi się bardzo podoba. Wracamy w takim razie po armię. Z tą armią idziemy się ulepszyć następnie. Ile mam pieniędzy?
Jeszcze sobie zgarnął, nie? Dobra, nie mam już żadnego przyrostu złota, więc trzeba uważać na to, co kupujemy, na to, na co wydajemy pieniądze. Chodźmy po armię, bo to jest nam, no to musimy mieć, totalnie musimy mieć, jest dla nas nieodzowny, wysoki poziom. Okej, a tu jeszcze możemy się ulepszać, ale to ja nie wiem, czy ja chcę tam płynąć. A co on sobie tam ulepszył, co? Co on sobie tam ulepszył? Podzielił chłopów tylko na dwie grupy jeszcze. Aha, bo wziął sobie nieulepszonych, no tak, i sobie ich ulepszył, no. Ma mnóstwo chłopa, no dobra, niesamowite. No ile to on tam będzie? Około 200 może, nie? 100, 100 coś, nie pamiętam ile minęło od ostatniego mojego, że tak powiem, grzybobrania. Ale coś koło tego, nie? Coś koło tego. Dawaj tutaj, dawaj tutaj. Tak, wręcz istotą artefakt. Zgodnie z umową istoty przyłączałem się do ciebie w zamian za artefakt. Okej, super. Czekajcie. Dobra. Cel zrealizowany, fantastycznie. I co ja tutaj dostałem za armię? Wow! Wow! Jest przyjemnie, jest naprawdę, robi wrażenie. No dobra, okej, to już coś tutaj mamy. Średni poziom teraz jest. Chciałbym jeszcze coś tej armii złapać, ale czuję, że to będzie niemożliwe. A żebym miał jeszcze tej armii tutaj podłapać trochę. No nic, chodźmy to ulepszyć, co? Chodźmy to ulepszyć i tyle, nie? Pójdźmy w sumie tutaj za tym dupkiem. Tydzień śmiertelnego spokoju, niech tak będzie. 4 tury, trochę to zajmuje, no ale okej, pójdźmy tam. Ej, możemy postarać się może porobić tych magów teraz? Oni tam mają tego Feniksa, nie? <laughs> Jak ucieka. <laughs> Kurde, jakbym wiedział, to bym z poprzednią armią jeszcze to zrobił. A może warto to zrobić z poprzednią armią? Ale nie wiem, czy mam nawet save'a teraz na to. Możemy spróbować wejść tam, ale tam jest ten Feniksior, no on jest ciężki do pobicia, totalnie jest ciężki do pobicia. Ale pytanie co jest, ale nie mam nic z większą inicjatywą od tego, nie? Nie mam totalnie nic z większą inicjatywą od tego. Dawaj ciebie. Dawaj ciebie w takim razie, no i dawaj ciebie, niech będzie. A i ciebie ja chcę na tego ze skokiem mieć, na pewno. Chcę mieć na pewno skok u ciebie. Skok, kurwa, kasa Stefczyka, nie? Dawaj tutaj, skok ubezpieczenia, czy tam, jak to, jak zwał, tak zwał, nie? Dobra, idziemy, walimy, rżniemy i niszczymy. Wbijamy się tu już tak, zapiszmy sobie rozgrywkę, bo ja się obawiam, że to się skończy pogromem moim. A, nie wiem, co tam mam najszybsze, chyba Cerber jest najszybszy z moich jednostek wszystkich, albo diabeł może być szybki też. Okej. Na 3 Feniksy.
13 inicjatywa, no to to jest jakiś plus dla mnie. Daj mi jeden. Daj mi jeden, dobra. Dobra. Okej, w demona polecieć, to jest dobrze dla mnie. To jest dla mnie bardzo dobrze. Ale nie, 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 to nie jest bardzo dobrze. To nie jest bardzo dobrze. Dawaj tu. Nie no, ich jest za dużo. A dostanę teraz deep freezing, jak to zrobię, bo to jest jedyne, co ja chcę osiągnąć, nie? Dobrze, że walicie akurat piąchami, a nie niczym innym. A, bo ty ten, okej. No ładuj. Wjeżdżaj. Kurwa, tylko jednego walnąłem. Co za debil. Ale oddaję dwóm, nie jednemu też. Okej, no wstają z powrotem, z popiołu. Dobra, to i tak jest walka testowa, nie? Ale łupiemy całkiem zacnie, wam muszę przyznać. Naprawdę całkiem, całkiem zacnie łupiemy. Bardzo mnie to cieszy. Dawaj dwójkę tutaj. Dobra. No i ładuj tak. Okej, co dostajemy? Artefakt. Armagedon. Wampiryzm. No nie mam wampiryzmu. Ale mam Armagedon tutaj. Czy Armagedon jest tego wart? Mi, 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 mi. Dajcie znać, bo jestem bardzo ciekaw. Trzymajcie się do jutra. Cześć kochani. Pa, pa.